Już w przedszkolu dzieci wiedzą, co to Wisła, co to Bałtyk, że na Śląsku mamy węgiel, a znów góry to są Tatry. Taki polski elementarz, raz zobaczysz i pamiętasz. Nasze polskie A B C, każde dziecko o nim wie. Wchodzi w głowę, wchodzi w serce, jak literka po literce, coraz lepiej czyta się. Nasze polskie A B C. Kiedy będę taki duży, jak na przykład są rodzice, z książek, z kina i z podróży, poznam kraju okolice. Jest zakładka, Wisły Śląska, no a Polska jest jak książka. Nasze polskie A B C, każde dziecko o nim wie. Wchodzi w głowę, wchodzi w serce, jak literka po literce, coraz lepiej czyta się. Nasze polskie A B C.
Pięknie, pięknie, dużo wiecie, lecz na co dzień oprócz wiedzy trzeba umieć się zachować. Jeśli tutaj już wejdziecie, grzeczność musi was cechować.
Znamy już nasze szkolne korytarze. Wiemy, że po tablicy w klasie się nie maże. Dyżurny na pauzach o porządek dba, przynosi kredę, obowiązki ma. Pilnuje, by po klasie nie biegały dzieci, no i żeby nigdzie nie rzucały śmieci. Podrywa kwiatki, tablicę ściera i z ławek wszystkie pomocy zbiera.
Nie depczemy sztucznej trawki, nie zrywamy kwiatków żądek. Chociaż nikt nie patrzy z ławki, sami dbamy o porządek.
Cz, Grzeczność na co dzień bardzo ważna sprawa, nic nie kosztuje słowo dziękuję, a przepraszam i, i proszę, chlubę ci przynoszę.
Nie hałasuj na przerwie, każdy ci to powie, bo hałas niszczy nerwy i zdrowie.
Nie dokuczaj nam, kolego, to przynosi wiele złego. Plotkowanie nie popłaca, przeciw tobie się obraca. Nigdy nie skarż uczniu mały, bo to nie przynosi chwały. Obrażać się to brzydko woda, tak zachowywać się nie wypada.
A na drodze, na ulicy, czy ostrożnie już jesteście i umiecie się poruszać na wsi oraz w mieście?
Gdy idziesz do szkoły, miej otwarte oczy. Dobrze się rozejrzyj, nim na jezdnię wkroczysz. Spójrz w lewo, potem w prawo, w lewo zerknij jeszcze raz. Jezdnia wolna, przechodź żwawo, póki jeszcze na to czas.
Tak, tak, zaświecić trzeba, tak.
Trzeba znać litery, aby czytać książki. Trzeba znać znaki drogowe, aby poruszać się po drodze. A im wcześniej, tym lepiej, bo...
Czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. Czym Haneczka się nie wzruszy, tego Hanna nie zrozumie. O czym Wojtuś nie zamarzy, tego Wojciech nie zdobędzie. Ziarno siane wczesnym rankiem wróży zbiory bardzo piękne.
No to chyba bramy szkoły wam otworzyć muszę. Tyle znacie, wiele wiecie, do nauki się garniecie. Już egzamin pięknie zdany, do krainy wiedzy drzwi wam otwieramy.
Gdy po raz pierwszy szliśmy do szkoły, każdy z nas był szczęśliwy i wesoły. Po dwóch dniach strach obleciał nas wielki. Będziemy poznawać cyferki, literki, tabliczkę mnożenia i coś z dzielenia.
Lecz teraz każdy jest zadowolony, poznaliśmy już świata strony. Wiemy, co głoska, co litera, ogromna radość nas dziś rozpiera. Do szkoły chodzimy dla przyjemności, by zdobywać nowe wiadomości.
Teraz jak być dobrymi uczniami wiecie, teraz z honorem ślubować możecie.
Baczność. Poczet sztandarowy sztandar wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Baczność. Do ślubowania. Będę starał się być dobrym uczniem, dobrym i uczciwym.
Ślubuję.
Będę strzegł honoru i dobrego imienia szkoły.
Ślubuję.
Będę szanował swoich nauczycieli, przełożonych i rodziców.
Ślubuję.
Będę rozwijał swoje umiejętności i wiedzę według posiadanych zdolności i możliwości.
Ślubuję.
Będę kochał swoją ojczyznę, szanował język i kulturę ojczystą.
Ślubuję.
Będę starać się żyć z innymi i dla innych.
Ślubuję.
Po ślubowaniu.